O! Dzień dobry, dzieciątka. A jakże wy się dziś macie? Czy wszystko u was dobrze? A czy wy jedliście ładnie posiłki dzisiaj? Jedliście jedzonko wasze? Och, jak pięknie. Jedzonko trzeba jeść, żeby być zdrowym, silnym i żeby ładnie urosnąć. Tak. Zobaczcie, ja też dużo jedzonka jadłam, jestem teraz taka wielka. I potrafię na dodatek ryczeć. Tak, jedzonko daje mi tyle siły. Rybka bardzo zdrowa. Słuchajcie, dziś opowiem Wam bardzo fajną bajkę o dinozaurach oczywiście, tak. O rodzeństwie. Macie jakieś rodzeństwo? Braciszka albo siostrzyczkę? Och, jak miło mi to słyszeć. Pewnie bardzo ich kochacie. Tak. Dobrze, usiądźmy razem i posłuchajmy i obejrzyjmy tą bajkę. Do zobaczenia. Pewnego razu, dawno, dawno temu, był sobie Parasaurolof. Tak, poznaliście tego Parasaurolofa? Parasaurolof, co ty tutaj robisz? Opowiedz nam. Widzicie, ja przyszłem właśnie w umówione miejsce i czekam na moich kolegów Styrakozaura i Tyranozaura Rexa. Czy wy znacie takie dinozaury? Sprawdźmy. O, chyba słyszę już tupanie. Tup, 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 tup. Któż to taki? Styrakozaur. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Ja jestem Styrakozaur. Parasaurolof. Wszystko dobrze? Czekałeś na mnie długo? Nie, nie czekałem tak długo, jest okej. Ach, cóż to jest tam? Coś za tobą idzie takiego maleńkiego. Cóż to takiego? Ach, zapomniałem wspomnieć. Rodzice mi powiedzieli, że muszę wziąć ze sobą na spacer małego braciszka. Będziemy się z nim razem bardzo ładnie bawić. Tylko trzeba uważać, bo taki malutki jest bardzo delikatny. Trzeba uważać, żeby mu krzywdy nie zrobić. A, mały styrakozaur. O, jeszcze takiego dzidziusia styrakozaura to ja nie widziałem. Zobaczcie, mały styrakozaur. Widzicie go? Jakiego on jest koloru? On jest żółty, tak. Piękny styrakozaur w żółtym kolorze. Okay.
Ale gdzie ten T-Rex? Dziwiły się dinozaury. Przecież powinien już tutaj być. Czekamy na niego. Umówił się z nami i dalej go nie ma. Jak się gdzieś umawiamy, przecież musimy być na czas. Tak, żeby na nas nikt nie czekał, bo to nie jest miłe. Nie, nie. Gdzie jest ten T-Rex? Nasze dzieciątko styrakozaur też zaczyna się niepokoić. Oj, żeby tylko nie płakał, bo będzie ciężko go uspokoić. Ale ja słyszę, że T-Rex już nadchodzi. O, chłopaki, przepraszam serdecznie za spóźnienie, no nie moja wina. Mama mi powiedziała, że muszę na spacer wziąć brata. Tak, mojego brata. Ponoć nie spędzamy zbyt dużo czasu razem. I musimy się razem pobawić dzisiaj. Mam nadzieję, chłopaki, że nie macie nic przeciwko. Nie, rodzeństwo jest super. Ale gdzież on jest? O, już właśnie idzie. Słyszycie go? Uuu. Cześć, chłopaki. Cześć, dzieciaki. Nie czekaliście, mam nadzieję. Ja byłem gotowy, tylko brat grzywkę sobie czesał. Tak. I musiał się ubrać porządnie, bo ubrał się jak na zimę, a przecież jest dość ciepło teraz. No, bo ja często marznę, nie chciałem zmarznąć. Ale mama mi potem powiedziała, że nie muszę brać takiej czapki ani kurtki, bo ponoć jest dość ciepło. A. U, ale co to? Chłopaki, czyżby to był mały dzidziuś styrakozaur? Tak, to jest dzidziuś styrakozaur, ale ty lepiej się nim nie baw, jesteś za duży i jeszcze mógłbyś mu zrobić krzywdę. A my byśmy nie chcieli, żeby małemu dzidziusiowi stała się jakakolwiek krzywda. Prawda, chłopaki? Tak. O dzidziusia trzeba wyjątkowo dobrze dbać. No ale przecież chyba mogę go podtrzymać. On jest taki wspaniały, żółciutki, malutki. Jest słodki. Ale T-Rex, ty musisz uważać, bo ty jesteś olbrzymi. Żaden problem, koledzy. Chodź tu, dzidziusiu. Znasz tą piosenkę? A, kotki dwa. O, o. Wszystko okej, dzidziusiu? Szaro-bure obydwa. I hop. Oj, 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 oj. Haha, złapałem cię. Złapałem dzidziusia. I hop. Ha, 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 ha. Ale tym razem dzidziusia nie ma.
Co żeś ty zrobił? Połknąłeś go. Powiedz, masz taką wielką paszczę. Otwieraj ją. Ale tutaj dzidziusia nie ma. Sprawdźcie go też. No nie ma. To gdzie on jest? Gdzie jest mój mały brat? W nosie twoim? Pokaż nos. W oczach? Do oka ci wpadł? No pokaż. Nie, głuptasy, ja cały czas go miałem tutaj, o. W mojej drugiej rączce, drugą rączką go złapałem. Tylko go schowałem na chwilkę. Oj, T-Rex, ty musisz uważać. Ale co ten dzidziuś robi? Po twojej głowie skacze. Hop, hop, hop. I wzium. Ha! Ten dzidziuś to nie jest wcale taki dzidziuś, on już sobie bardzo dobrze radę daje. Tak, on nie jest taki dzidziuś aż. Dobrze sobie radę daje i bawić się wspaniale też potrafi. Ale T-Rex, ja zauważyłem, że ty masz wspaniałe i zdrowe zęby. Otwórz tą swoją paszczę. No pokaż. Wszystkie wspaniale zdrowe. Tak, bo ja je myję. Ja je myję 2 razy dziennie. Przed śniadankiem i w nocy, przed położeniem się spać do łóżka. A, dlatego masz takie piękne i białe, zdrowe zęby. Tak, ja też muszę myć moje. Mama i tata zawsze przypominają. Myjcie zęby, myjcie zęby. Ja mam takie zęby i myć też je muszę, tak? Piękne i białe. Widzicie je? Tak. Jak ktoś chce mieć piękne i białe, zdrowe zęby, musi je myć. Okej, moi kochani. Policzymy, ile mamy tutaj dinozaurów. Czy nam się nikt nie zgubił? Kto ze mną policzy dinozaury? Policzymy ładnie. Mamy 1, 2, 3, 4, 5. 5, tak. A jak Parasaurolof na chwilkę odejdzie od grupy, to ile będzie? 5 odjąć 1. To ile to? 1, 2, 3, 4. 4. Już wróciłem, chłopaki. No dobra, to co? Idziemy się pobawić? Ja myślę, że gdzieś tam zostawiłem wczoraj piłkę. O tam koło drzewa. Pójdziemy pograć, pokopać? Tak, tylko ty będziesz musiał delikatnie kopać, żebyś nam jej znowu gdzieś nie wykopał za daleko. Nie, spokojnie koledzy. Ja będę delikatnie kopać. Nawet nasz dzidziuś da sobie radę. Tak, ha, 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 ha. Okej.
No dobrze, dzieciaki. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak możecie, zasubskrybujcie i do zobaczenia!